Zanim przejdziemy do konkretów, to chcę ogłosić konkurs na karnet bojowy na trzeci sezon. Jedyne co musisz zrobić, to polub ten film, zasubskrybuj mój kanał, oczywiście z dzwonkiem i napisz w komentarzu kod Tomala i do tego dopisz swój nick z Fortnite'a. Nic więcej nie potrzeba. Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się grą przeciwko przeciwnikowi w trybie kreatywnym i będzie to kontynuacja serii Być Lepszym, w którym zajmuję się treningiem Fortnite. Jeśli jeszcze nie widzieliście poprzednich odcinków, to w prawym górnym rogu właśnie wyświetlają się odnośniki, ewentualnie też wszystko będzie w opisie. Tak naprawdę można być królem creative'a, robić jakieś szalone potrójne edity, nawet poczwórne, robić najlepsze retake'i, czy tam mieć stuprocentową celność na mapkach do trenowania celowania. Jednak gdy nie będziecie trenowali tych elementów podczas walki, no to po prostu zostaniecie kozakami tylko na kreatywie. I w trakcie gry na arenie, czy tam w trakcie gry na turniejach, przez stres w bardzo prosty sposób będziecie się wykładali i po prostu będziecie ginęli za każdym razem. Więc bardzo ważne jest to, żeby właśnie w trakcie treningu konfrontować się z innymi graczami i, i wykorzystywać te elementy, których się nauczyliście, grając bez tego przeciwnika. Zanim przejdziemy do konkretów, no to przypominam o zostawieniu suba z dzwonem najlepiej, łapki w górę i o wspieraniu mnie w sklepie Fortnite z kodem Tomala. To mi dużo pomaga. I do tego treningu przydadzą nam się tak naprawdę tylko trzy mapy. Wszystkie będą oczywiście w opisie. Pierwsza, klasyczna tak jeden na jeden, gdzie stajemy naprzeciwko siebie, kręcimy sobie dziewięćdziesiątki, no i zaczynamy walkę. Próbujemy wykorzystać to, czego nauczyliśmy się wcześniej bez tego przeciwnika. Plusem tego, tej mapki jest to, że mamy nieograniczoną liczbę matsów. Możemy sobie wybrać broń, jaką chcemy i jeśli spadniemy, no to nic nam się nie dzieje, bo tutaj nie ma fall damage'a. Więc tutaj możemy sobie tak naprawdę wszystko, co już wcześniej ogarnęliśmy, wykorzystać pod delikatną presją.
Najważniejsze jest to w sumie, żeby w trakcie takich walk zachować chłodną głowę, żeby się nie stresować i żeby starać się każdy ruch w miarę możliwości przemyśleć.
Aj.
Ależ. Kolejną mapą są boksy jeden na jeden i tutaj już mamy ograniczoną ilość maców. To jest pięćset drewna. Każdy ma broń taką samą, więc nie ma R N G.
Twój jest Ja go próbuję wyedytować.
No i co najważniejsze, tutaj nie ma gdzieś tam jakiegoś uciekania, kręcenia dziewięćdziesiątek i tak dalej, tylko walczymy w bardzo małej przestrzeni, co gdzieś tam wymusza na nas to, żebyśmy cały czas atakowali, podjeżdżali, żebyśmy się szybko boksowali i tak dalej.
Kurde.
I tutaj też możemy sobie właśnie fajnie wykorzystać elementy, których się gdzieś tam wcześniej nauczyliśmy.
Kurde, jakby dostał dwusetkę to.
No i ostatnim trybem najbardziej zbliżonym do gry na normalnej mapie są realistiki.
Se pompy nie zmieniłem.
Tutaj każda runda wygląda w ten sposób, że mamy inne
Aha. Dobra, jestem damage'a, nie?
Bo tak jest, to jest w tym.
bronie, inną ilość maców,
To jest taka... Mam szarą emkę.
co gdzieś tam właśnie jest bardzo zbliżone do tego, jak walczymy podczas normalnej rozgrywki, bo nie każdy zawsze ma ten sam loot, tyle samo maców, tylko tutaj już jeśli spadniemy, no to zginiemy.
A
Jeśli nie będziemy potrafili grać taktykalem, no to też zginiemy, więc też ważne jest to, żeby właśnie uczyć się grać każdą bronią, każdym gdzieś tam S M G-iem,
wiesz, to sobie podmieniamy początku.
Co?
M-ką i tak dalej.
Jest tam jakiś poziom w ogóle.
Więc tak naprawdę te trzy tryby, jeśli będziecie regularnie gdzieś tam ćwiczyć z przeciwnikami, no to spowodują, że będziecie o wiele lepszymi graczami. No i tak już powiedziałem, granie na, na trybie kreatywnym nie ma jakichś negatywnych skutków, bo jeśli zginiecie, no to nic się nie dzieje, po prostu odradzacie się i gracie dalej.
Ja nie zdążyłem się apteczkę, ale...
I to z mojej strony by było na tyle. Jeśli Wam się film podobał, no to zostawcie suba, łapę w górę, dzwona do tego suba oczywiście i napiszcie w komentarzu, co byście chcieli
Jeszcze się tą apteką wyleczył.
Tam nic praktycznie nie działa.
zobaczyć w kolejnych odcinkach.
Co jest grane? Ile ty masz H P?
dwadzieścia.
To by było na tyle z mojej strony. Żegnam Was.
dwadzieścia, a prawie.
Hej, cześć, pa.
O, o chłopie, nie, przepraszam. Musimy się jakoś dogadać. Nie. Nie miałem co zrobić.
Siekinier.